tvpodkarpacie.pl.
W Sanoku działa już nowoczesna dyspozytornia medyczna, koordynująca i organizująca pracę zespołów ratownictwa medycznego na terenie czterech powiatów: sanockiego, brzozowskiego, leskiego i bieszczadzkiego. Nowe centrum przyjmowania zgłoszeń będzie funkcjonować w budynku Komendy Powiatowej Policji.
Przez umieszczenie tutaj w Sanoku dyspozytorni medycznej zostaliśmy w pewien sposób wyróżnieni, ale myślę, że lokalizacja tutaj, w tym miejscu właśnie tej dyspozytorni wynika również ze specyfiki Sanoka. To jest w tym okręgu największe miasto, a sąsiaduje z dużym rejonem turystycznym. I właśnie ta lokalizacja umożliwia w miarę bezpieczne i szybkie dotarcie w odległe rejony turystyczne Bieszczad.
Uruchamiamy dyspozytornię medyczną, która kosztowała 360 tysięcy złotych. Finansowała tą dyspozytornię, finansował Urząd Marszałkowski w Rzeszowie. Dostaliśmy dotację 200 tysięcy złotych. Oprócz tego 40 tysięcy to są środki Unii Europejskiej, program PSIM i 120 tysięcy to jest udział SPZOZ w Sanoku.
Urząd Marszałkowski dofinansował tą inwestycję w wysokości 200 tysięcy złotych. No, tak się zdarzyło, że byłem członkiem zarządu województwa podkarpackiego odpowiedzialnym za ochronę zdrowia i stąd ta decyzja jak najbardziej, żeby wspomóc wszystkie dyspozytornie, bo tam, gdzie bezpieczeństwo człowieka, nie można oszczędzać finansowo. Tu tak naprawdę zależy na tym, aby w jak najkrótszym czasie zidentyfikować miejsce, gdzie ten chory jest, potrzebuje tej pomocy i najszybciej do niego dojechać. I cieszę się, że w Sanoku jest ta dyspozytornia, będzie obsługiwać 4 powiaty i dzięki tej wspaniałej załodze, która tutaj w pogotowiu działa, ja wierzę, że dojadą zawsze na czas.
W zeszłym roku wyjeżdżaliśmy 7,5 tysiąca razy do osób w potrzebie na terenie naszego powiatu. Z tego niespełna 1000 wyjazdów to były wyjazdy do wypadków. Przede wszystkim wypadki drogowe, wypadki w pracy, wypadki w domu, a 6,5 tysiąca wyjazdów to są wyjazdy do zachorowań. Chcę podkreślić to, że praktycznie codziennie karetka wyjeżdża do dziecka. Mamy niemal 350 wezwań do dzieci.
Widać ten rozwój szpitala, jeśli chodzi o rozwój bazy, o tworzenie nowych kierunków i w połączeniu właśnie z tym nowo otwartym centrum dowodzenia, że tak powiem, nową dyspozytornią, umożliwi nam to pełne, kompleksowe obsługę mieszkańców naszego powiatu. No cieszę się niezmiernie właśnie, że została dzisiaj ta dyspozytornia uruchomiona. Myślę, że dobrze będzie służyć mieszkańcom tych czterech powiatów, że znacznie poprawi bezpieczeństwo, pewność interwencji, szybkość interwencji nie tylko pogotowia ratunkowego, ale i poniekąd wszystkich innych służb, które w sytuacjach kryzysowych muszą taką interwencję podejmować.
My mamy teren trudny, bo to jest teren powiatów, prawda, i bieszczadzkiego, i leskiego, i sanockiego, i brzozowskiego. Szczególnie te tereny bieszczadzkie są terenami trudnymi, chociażby w tej porze roku, ale wierzę, że ten sprzęt, który pozwala na szybkie identyfikowanie miejsca pomocy i wspaniała załoga i wspaniałe karetki wyjazdowe pozwolą na to, żeby dotrzeć na czas i uratować ludzi, którzy rzeczywiście potrzebują tego ratunku.
Dyspozytornia medyczna jest obiektem kosztownym, dlatego że Tutaj skoncentrowany jest kosztowny sprzęt teleinformatyczny, to są systemy łączności, które są zdublowane, a więc są redundantne, dzięki czemu nawet jeżeli któreś z łączy nie funkcjonuje w danym momencie, czy to łączność telefoniczna, czy łączność światłowodowa, czy komórkowa, pomimo tego z całą pewnością połączymy się z dyspozytornią medyczną, a dyspozytornia medyczna z kolei połączy się z karetkami. Także jest to dla nas dzisiaj naprawdę wielkie święto.
Nowe rozwiązania dotyczące filtrowania zgłoszeń kierowanych na numery 112 i 999 były niezwykle potrzebne. Podczas spotkania mówiono o przypadkach próby zamówienia pizzy czy choćby zapytania o to, jak zdjąć obrączkę z opuchniętego palca. Oczywiście wciąż najwięcej będzie zależało od rozsądku dzwoniących.
W roku 2014 było ponad 21 milionów wezwań na numer 112, zgłoszeń. Z tego 45% zostało 48% zostało zakwalifikowane jako fałszywe, a 35% zostało tak zwane odrzucone. To właściwie te odrzucone są najdziwniejsze, ponieważ są to zgłoszenia, z którym osoba dzwoniąca w ogóle nie połączyła się z dyspozytorem numeru 112. W sumie to jest 83% zgłoszeń absolutnie nieprawidłowych. Tylko 17% zgłoszeń trafiło dalej do zespołów wyjazdowych.
Musimy tu rozróżnić te dwa numery, na które w tej chwili ludzie dzwonią. Jest to numer 112 i numer 999. Jeżeli dzwonimy na numer 112, dodzwaniamy się do Rzeszowa i tam siedzi operator numerów alarmowych, który przełącza, tak jak już wcześniej wspomniał pan kierownik, filtruje te rozmowy i przełącza odpowiednie wezwania do naszych dyspozytorów. Jeżeli dzwonimy na numer 999, dodzwaniamy się bezpośrednio do dyspozytora tutaj, do Sanoka.
W ogóle numer 999, który w naszym terenie jest bardziej popularny, oraz 112 jest często traktowany jako taka ogólnie dostępna informacja medyczna. Udzielamy informacji na temat zdrowia dzieci, ogólnie mówiąc porad medycznych, a powinniśmy interweniować tylko w stanie zagrożenia życia ludzkiego.
Praca dyspozytorów jest niezwykle odpowiedzialna. Stanowisko to obejmują osoby doświadczone i opanowane.
Jest to centralna osoba systemu. Jak funkcjonuje pogotowie głównie zależy od dyspozytorów medycznych.
Dyspozytor musi zebrać Wywiad, przede wszystkim co się dzieje, musi ustalić miejsce zdarzenia, kto wzywa. Jeżeli zachodzi konieczność, dyspozytor ma obowiązek udzielenia pomocy tutaj przez łączność telefoniczną, instruowania osoby wzywającej, w jaki sposób udzielać pierwszej pomocy, czy w jaki sposób nawet prowadzić reanimację osoby do czasu, kiedy przyjedzie zespół ratownictwa medycznego.
Dyspozytornia medyczna w Sanoku będzie kierowała pracą 15 zespołów niosących pomoc na terenie czterech wspomnianych powiatów, gdzie mieszka ponad 210 tysięcy osób. Należy pamiętać również o turystach, którzy szczególnie w okresie letnim tłumnie odwiedzają tę część Podkarpacia.
tvpodkarpacie.pl.